Włoski pisarz Alessandro Pronzato w książce o słudze Bożym Franciszku Jordanie pisze, że jego dziennik to taki kompas, który każdemu człowiekowi, który go czyta, pokazuje kierunek. Dzisiejsze urządzenia radiolokacyjne określają dokładnie nasze położenie i mówią nam, że za 100 metrów mamy skręcić w prawo, potem w lewo, ale kompas pokazuje nam tylko kierunek i nie mówi, jakie przeszkody na drodze naszej na nas czekają. Na kształt dziennika Franciszka Jordana zapewne duży wpływ miała jego lektura Pisma Świętego. Rolę kompasu w naszym życiu może pełnić Pismo Święte. Bo przychodząc do kościoła co niedzielę na mszę świętą, słyszymy obszerne fragmenty Pisma Świętego. Przed chwilą słyszeliśmy Ewangelię o weselu w Kanie Galilejskiej. Zapewne słyszeliśmy już ją wiele razy, a może czytaliśmy. Jest ona nam dobrze znana. Ale Ewangelia ta zawiera wiele treści. Oto Matka Maria wstawia się za młodą parą swojego syna, lecz odpowiedź Jezusa wydaje się niegrzeczna. Czy to nasza lub twoja sprawa, niewiasto? Gdyby Jezus powiedział tylko tyle, to trzeba by to zrozumieć jako jego odmowę. Ale Jezus dodaje, że jeszcze nie nadeszła jego godzina. Jezus ma świadomość, że wysłuchując prośby swojej matki, rozpocznie publiczną działalność, która skończy się jego męką oraz śmiercią na krzyżu. Maryja to rozumiała i dlatego też podeszła do sługi, powiedziała im: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Chrystus wysłuchuje prośby swojej matki i zamienia wodę w wino, bo w Kanie Galilejskiej pokazany został ludzki niedostatek. Wyobrażacie sobie, co by to był za skandal, jakby wszyscy mówili o tym przez lata, że na tym weselu brakło wina.
To wychowanie Jezusa, aby zaradzić potrzebom ludzi, oznacza wprowadzenie ich do kręgu swojej mesjańskiej i zbawczej misji. To Maryja staje pomiędzy, a więc pośredniczy między ludźmi oraz swoim Synem. Dlatego też pośredniczy, ponieważ jako matka po prostu może więcej i ma prawo, by mówić i szeptać synowi o potrzebach ludzi tutaj na ziemi. Jako ludzie nie dopuszczajmy nigdy do niedbałego wykonywania naszych codziennych obowiązków, bo Jezus chce się nami posłużyć. I dlatego też Jezus kazał: napełnijcie stągwie wodą, bo chciał, aby w tym cudzie ludzie z Nim współpracowali. Cudu w Kanie Galilejskiej by nie było, gdyby Chrystus wraz z Maryją i uczniami na tym weselu nie było. Bo wesele to spotkanie pełne radości. Kiedy pojawiają się trudności w życiu, Chrystus i Jego Matka są wtedy blisko, a my możemy skorzystać z ich obecności i prosić ich o pomoc. Bywa często, że ludzie, gdy im się dobrze powodzi, nie potrzebują Jezusa, nie zapraszają Go po prostu do swojego życia. Dlatego w trudnych sytuacjach życiowych nie mogą się do Jezusa zwrócić o pomoc, bo tego Jezusa obok nich po prostu nie ma. Ale stare przysłowie mówi, jak trwoga, to do Boga, ale i my wtedy ale czy my wtedy zapraszamy na stałe Jezusa do naszego życia? A może czekamy, aby Jezus nam pomógł, a przyjdzie pomyślny czas w naszym życiu, wtedy zostawimy Jezusa na poboczu drogi naszego życia. W Nabożniku codziennym. To jest książka, o której autorze nikt nic nie wie. Możemy przeczytać wspomnienia emigranta, który do Ameryki przybył z Europy Wschodniej.
Po załatwieniu swoich formalności emigrant chciał zjeść posiłek w barze samoobsługowym. Nie znał jednak tego typu lokali. Usiadł za stolikiem i czekał na podejście kelnera. A gdy długo kelner nie podchodził, zaczął się nerwowo rozglądać. I w końcu podeszła do niego pani z tacą, na której było wszystko, co chciała zjeść. I wyjaśniła mu, na czym polegają, jak funkcjonują bary samoobsługowe. Pokazała mu miejsce, gdzie trzeba zabrać tacę, a potem na tej tacy wziąć to, co chciałem zjeść. Ale trzeba pamiętać, że za to wszystko trzeba zapłacić. I nauczyło to emigranta jednego, że w Ameryce to można wszystko mieć, ale trzeba za to po prostu zapłacić. Nie osiągniesz niczego w swoim życiu, jeśli będziesz czekał tak beznadziejnie, jak przy stoliku swojego życia, jak ów emigrant na podejście kelnera. Człowiek sam musi sięgnąć po to, co chce otrzymać. Tak samo jest z Bogiem w naszym życiu. On sam nie wpycha się w nasze życie. Musimy Go do tego życia zaprosić, tak jak zaproszono Go na wesele w Kanie Galilejskiej. A miłosierny Bóg bardzo często ma różne drogi i dziwne drogi do serca ludzkiego. I dlatego, przyjacielu, pamiętaj, ci, którzy żyją nadzieją, widzą dalej. Ci, którzy żyją miłością, widzą głębiej. A ci, którzy żyją wiarą, widzą wszystko w innym, takim Bożym świetle. Postaraj się i ty o to w swoim życiu. Amen.
Zapłać.